Siemano, a dzisiaj wam pokażę, jak zamawiam takie Jordany czwórki za stówę w ponad 30 kolorach. Macie też masę Shoxów, na przykład za 130, takie Yeezy za stówę, masę innych Jordanów, masę innych Air Maxów, te są na przykład TN za 8 dych. Oprócz butów oczywiście znajdziecie też takie kurtki przeciwdeszczowe, kurtki puchowe za 200, wszystko z metkami. A jedyne, co musicie zrobić, to znaleźć to moje Linktree w opisie na moim profilu, tak samo jest na YouTube, wystarczy w nie kliknąć i później zarejestrować się z drugiego linku. Ta rejestracja jest najważniejsza, bo bez niej nie zakupicie nic, bo wszystko się odbywa przez stronę. Później zjeżdżacie w dół i widzicie, tu macie wszystkie produkty, tu macie kurtki. Chcecie na przykład taką przeciwdeszczową, bo ona jest naprawdę genialna i tania. Wybieracie sobie na przykład kolor różowy, wybieracie sobie rozmiar na przykład XL, tutaj zaznaczacie, klikacie Buy Now, tam sobie płacicie, macie naprawdę masę metod płatności i po zapłaceniu wchodzicie w My Orders albo moje zamówienia, jak zmieniliście język, i tutaj wam się wyświetlą wszystkie zamówienia, które złożyliście, tutaj możecie sobie je śledzić. Jak widzicie, rzeczy jest naprawdę sporo, ja na przykład taką bluzę kupiłem. I co jest na tej stronie jeszcze fajne, że po zakupieniu dostaniecie realne fotki waszego zamówienia, więc nie kupicie kota w worku, będziecie wiedzieć, co dostaniecie do domu.